Wieczór Państwu, witam w pierwszym odcinku Akademii Młodego Zdrowego Sportowca. W dzisiejszym odcinku chciałbym tak w wstępie do tej naszej Akademii opowiedzieć o korzyściach z trenowania sportu przez młodych ludzi. Tych korzyści jest bardzo dużo. Przede wszystkim zmniejszenie ryzyka chorób, chorób naczyniowo-sercowych, chorób metabolicznych typu cukrzyca, kontrola masy ciała, zmniejszenie ryzyka wad postawy, zwiększenie wytrzymałości stawowej, kostnej, mięśniowej. I jako ciekawostkę mogę opowiedzieć, że amerykańscy naukowcy przeprowadzili badania, na podstawie których młodzi sportowcy lepiej rozwijają się intelektualnie. Inne korzyści. Praca zespołowa, praca indywidualna. I tak możemy wymieniać dość długo. Ale jest jedno ale. Urazy. Rodzice będą się zastanawiać się, przecież to jest sport, jest urazowy. Jednak amerykańscy naukowcy przeprowadzili kolejne badania, na podstawie których tych urazów sportowych jest tylko 25%. Pozostałe urazy to są urazy w gospodarstwie domowym, w domu i urazy komunikacyjne. Więc można powiedzieć, że uprawianie sportu to jest inwestycja. Inwestycja w aktualny stan zdrowia i zdrowie na przyszłość. Więc rodzice, nie blokujcie dzieci. Jeżeli chcą trenować, niech trenują. Wspierajcie ich.